Hej kochani, witam Was cieplutko na kanale Doriska dziewięćdziesiąt w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami po dwa złote, bo ostatnio chyba komuś obiecałam słówka. No i że ostatnio było, wiecie, dziesięć zdrapek po, po złotówce, tak dzisiaj wybrałam zdrapki po dwa złote. Mam tutaj ich pięć sztuk, a przedstawiają się następująco. Klejnoty, Złota Rybka, obiecane słówka, pensja i Super siedem. Tak więc wkład dzisiejszego odcinka to dziesięć złotych. A tutaj dzisiaj chcę szybciutko nagrać, bo właśnie wróciłam z jednej pracy, za chwilę idę do kolejnej i mam nadzieję, że ten film uda mi się wrzucić. Tam jeszcze kilka osób chciało pozdrowienia, ale one dopiero pojawią się w weekend, jak ja będę miała wolne. Więc tak, kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy te zdrapki przyniosą mi chociażby odrobinę szczęścia, czy uda mi się cokolwiek wygrać, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Dobra, kochani, lecimy. Może zacznijmy od różowych zdrapek. No i tutaj mamy super siódemkę. Zasady na pewno jasne. Musimy znaleźć siódemkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. Tutaj mamy ósemkę, czwóreczkę, trójkę. Pozwolicie, że dzisiaj taki będzie szybki odcinek, no bo jak wiecie, tak jak Wam mówiłam, się śpieszę. Szóstka, piątka, dwójka. No i czy w tym szybkim odcinku będzie szybka wygrana? W tej zdrapce niestety nie. Dziewiątka za siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Więc pierwsza zdrapka niestety wędruje na kubkę z przegranymi. Jako kolejna różowa jest pensja. No i sprawdźmy, jakie tutaj mamy wygrywające liczby, a będzie to jedynka i dwudziestka. Więc tak, lecimy. dwadzieścia dziewięć, niestety nie. Trójeczka, blisko było, osiemset złotych do wygrania, ale się nie udało. Osiemnastka, tutaj troszeczkę za nisko. trzydzieści jeden, na trójkę nic mi się nie zaczyna. trzydzieści trzy też nie i ostatnia niestety napis pensja, a żeby wygrać trzeba mieć um, dwa takie napisy, więc również w kolejnej różowej zdrapce się nie udało. Teraz przejdźmy może do zdrapki, za którą ja zbytnio nie przepadam, choć dawno się ona nie pojawiała na moim kanale. No i są to klejnoty. No i jak wiecie, tutaj musimy znaleźć trzy identyczne symbole w jednej linii. Mamy rubin, agat, agat zadychę, więc się nie udało. Ametyst, granat i diament. trzydzieści złotych. Tutaj do wygrania mamy sześćdziesiąt tysięcy. Szmaragd, turkus i diament. Druga połowa zdrapki, topaz, Perła i topaz za pięćset złotych. Gra numer pięć, szafir, ametyst i szafir. Też się nie udało. No i ostatnia szansa, cytryn, szmaragd i cytryn za sześćdziesiąt złotych. Ta zdrapka jakoś nigdy dla mnie nie była szczęśliwa, zazwyczaj była pechowa. No i tak jest też tym razem. Z pięciu zdrapek zostały nam tylko dwie, a wygranej na razie nie ma. W tych zdrapkach za złotóweczkę mieliśmy lepszy bilans, no ale zobaczmy, to jeszcze nie koniec, więc może tutaj nam się powiedzie, może rybka nam się trafi i da nam jakąś fajną wygraną. Koral za dwa złote, muszla za czterdzieści pięć tysięcy, kolejny raz koral, również za czterdzieści pięć tysięcy, garniec, moneta za czterysta pięćdziesiąt złotych, sztabka za cztery i pół tysiąca i ostatni symbol mamy pierścionek za cztery złote, więc rybka również okazała się pechowa. Została nam ostatnia zdrapka na dziś, słówka. Ta jest troszeczkę bardziej czasochłonna, ale mam nadzieję, że tutaj nasze starania zostaną, wiecie, docenione i uda nam się coś wygrać. Literka L, tylko w słówku cylinder nam się pojawia. Kolejna literka I w słowie imiona dwa razy. Ja jeszcze po drodze sobie zaszłam na zakupy, trochę sobie rzeczy kupiłam, ubrań, więc kochani, jeśli chcecie zobaczyć jakiś fajny, może haul ubraniowo, kosmetyczny, to dajcie znać, a ja na pewno taki dla Was nagram. Literka E dwa razy nam się trafiła. No i lecimy do drugiej linii, literka D, jak Doriska. Mamy w słowie cylinder też tylko raz, więc na razie nam trochę tutaj słabo idzie. Literka C, również w słówku cylinder. No i powiem Wam, że tak trochę smutno. Mało tych literek nam się tutaj pojawia. Bakteria też tylko raz. Literka K nam się pojawiła. No i połowa zdrapki już za nami. Literka A. No ta mam nadzieję, że nam troszeczkę tutaj więcej pól rozświetli. Praktycznie w każdym wyrazie nam się pojawia, w niektórych nawet po dwa razy, więc a to zawsze tak wiecie, pozytywnie, żeby trafić. No i w ostatnim nie mamy. Dobra, lecimy dalej. Kolejna literka S. O, mamy w słowie osa. Tu nie ma, tu nie ma. No i dalej nie ma. Y w słowie cylinder.
No i trzy ostatnie literki nam zostały, ale zobaczcie, mamy pierwszą wygraną w wysokości dwóch złotych, więc bardzo fajnie, ta zdrapka akurat nam się zwróciła. Myślę, że więcej tu wygranej nie będzie, ale to i tak lepiej, lepsze dwa złote na dziesięć niż nic. Dobra, lecimy z literką O dalej, no i tylko tutaj jeszcze. No i dobra, przejdźmy do dwóch ostatnich literek. Mamy P w słowie napar, no ale nie będziemy na pewno mieli, bo nie mamy N i R. No i P chyba więcej się nigdzie nie pojawiło, więc raczej żadna wygrana tutaj więcej do nas nie trafi. Mamy T, ale nie było literki G, aby mieć słówko tak, więc tutaj się nie udało. Tutaj mamy jeszcze, no i to by było na tyle, kochani. Sprawdźmy literki kontrolne. Tak, mamy trzy razy E i one nam potwierdzają, że w dniu dzisiejszym udało nam się wygrać na pięć zdrapek tylko w jednej słówka. Bardzo chcieliście, no i one właśnie dzisiaj nam przyniosły wygraną. Jeśli Wam się odcinek podobał, to zostawcie kciuka w górę, dajcie znać, jakie zdrapki chcecie widzieć w kolejnym odcinku, a ja na pewno będę się do Waszych propozycji dostosowywać. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, kto tego jeszcze nie robi, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmikami. A my widzimy się pewnie jutro, więc pa!